Cześć, witam Cię na kanale Konopny Web. Dziś poznacie dziesięć najgorszych pytań dotyczących suszy C B D. Poznacie także moje odpowiedzi, także warto poczekać i zobaczyć film do końca.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Na co uważać, kupując susz na Allegro? Ogólnie rzecz biorąc, bardzo dobre pytanie. Jednak pod względem udzielenia w jednym zdaniu lub kilku jest to pytanie straszne, gdyż jest bardzo wiele czynników, na jakie należy zwracać uwagę przy zakupie suszy na Allegro. W jednym zdaniu mógłbym powiedzieć: wygląd, cena, certyfikaty, badania, marketing firmy sprzedającej susz, e, prawdziwe opinie prawdziwych klientów, opinie na forach, e, historię użytkowników, e, zdjęcia, opisy produktów, deklarowana e, wartość procentowa suszu. To pytanie to tak naprawdę zasługuje na udzielenie odpowiedzi w całym filmie, który już niebawem będziecie mogli zobaczyć e, osobno po prostu tutaj na kanale. Jaki doradzisz mi najtańszy susz, ale najmocniejszy? Pytanie, co masz na myśli, pisząc najmocniejszy? Czy najmocniejszy w zwyczajnym działaniu C B D, czy szukasz czegoś nienaturalnego, byle sponiewierało? Jeśli pytasz o naturalny susz i w swej naturalności i w działaniu takim, jak powinno mieć C B D, mogę na to pytanie odpowiedzieć. Też tutaj musiałbym się dowiedzieć więcej, e, kiedy, na jaką okoliczność, e, z jakich naturalnych efektów oczekujesz, po prostu więcej konkretów. Natomiast nigdy nie polecę i nie doradzę zakupu czegoś e, niepewnego lub czegoś, czego nie miałem okazji przetestować. Co wybrać? Firma X czy firma Y? No i tutaj pojawia się pytanie, czy znam daną firmę, czy korzystałem z ich suszy, e, czy mam na, ten, na temat tej firmy jakąś wyrobioną opinię. Jeśli nie znam jednej z dwóch wspomnianych przez Ciebie firm, odpowiem, że niestety, ale nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo przynajmniej jednej z tych firm nie znam i nie próbowałem ich produktów. Jeżeli natomiast znam dwie firmy, zadam Tobie więcej pytań dotyczących tego, czego od danego suszu oczekujesz. Muszę poznać Twoje preferencje, by móc Ci doradzić. Jedne susze usypiają, inne wprawiają w dobry nastrój, kolejne pobudzają, a jeszcze inne po prostu fajnie jest waporyzować. Dla samego smaku chociażby. Czym różni się susz X od Y? Podobna sytuacja jak w poprzednim pytaniu, z tym, że czasami też pytacie nie podając nazwę firmy, tylko samą odmianę, a musicie być też tego świadomi, że zdecydowana większość nazw To tylko nazwy i nie mają nic wspólnego z prawdziwymi odmianami nazywającymi się jak susz, który chcecie porównać. Gdzie najtaniej? Nie mam pojęcia. Najtaniej to praktycznie zawsze najsłabiej i wątpliwej jakości. Istnieją susze budżetowe. Najczęściej są to susze uprawniane w szklarniach lub outdoorowe, jednak cena nie będzie najtańsza. Za jakość się płaci. I tutaj byśmy się też źle nie zrozumieli. Są susze, tak samo jak i olejki, tanie i dobrej jakości, ale nie są nigdy najtańszymi w takim stopniu, że zaczęlibyście się zastanawiać, jakim cudem jest to możliwe. Masz wątpliwości? Nie kupuj. Jaka faza po C B D? C B D, czyli inaczej cannabidiol. Żartuję, nie będę Wam teraz mówił definicji tego słowa, ale jeśli się zastanawiacie nad fazą po C B D, powinniście ją poznać. C B D to tylko jeden z ogromnej ilości kanabinoidów. Na świecie nie ma tylko i wyłącznie T H C i C B D. Faza po T H C i C B D jest zdecydowanie inna i do odróżnienia przez każdego, myślę tak naprawdę. C B D może Was zrelaksować, odprężyć, pomóc na spięcia mięśni, uspokoić. To takie z najczęstszych odczuć zauważalnych od razu. Po C B D nie będziecie mieć fazy jak po T H C, a jeśli tak, to lepiej przebadajcie to, co palicie. Tutaj już w głowach części pojawia się i nasuwa się pytanie, a właściwie dwa pytania. Czy to klepie i po co to palić, skoro to nie klepie? Susz z wysoką zawartością T H C jest bardzo podobny do suszu z wysoką zawartością C B D, wyglądowo. Tak samo jak wódka i woda. Jednak nikt nie zadaje pytania, po co to pić, skoro to nie klepie. Nad oczywistością faktu, że należy pić wodę, nie będę się pochylać, to oczywiste. To samo ma się do sytuacji z suszem. Może C B D nie jest tak potrzebne jak woda, ale chcę zaznaczyć, że to i to ma inne funkcje. Dlatego też zadawanie pytania, po co to palić, skoro to nie klepie, jest totalnie bezsensowne. Jeśli zadać by pytanie, po co to palić, odpowiedziałbym, lepiej nie palić, bo palenie czegokolwiek nie jest dobrym wyjściem. Lepiej waporyzować. Jeśli chcesz poznać plusy używania C B D, jest wiele odcinków na ten temat, na przykład ten odcinek. Czy waporyzacja i palenie suszu jest bezpieczne? Osoby, które jeszcze nigdy nie miały styczności z suszem C B D, mogą mieć jeszcze zaprogramowane umysły na to, że konopie szkodzą, co oczywiście jest kłamstwem. Ale skoro szkodzą w ich mniemaniu, to pewnie też C B D jest niebezpieczne.
Smutne jest takie pojmowanie, jednak piszecie mi, że spotykacie się w swoim środowisku z takimi pytaniami i wątpliwościami ze strony waszych znajomych. Jak odróżnić dobry susz od trefnego? To pytanie może być zadawane w dwóch sytuacjach. Gdy szukacie suszu lub gdy go już macie. W zależności od sytuacji będziecie mieć różne możliwości odróżnienia dobrego suszu od trefnego. Jeśli jeszcze suszu nie kupiliście, stosujcie się do zasady z punktu pierwszego z dzisiejszego odcinka. Szerzej omówimy to w kolejnym odcinku z tej serii. Jeżeli natomiast macie już susz, możecie wysłać go do badań, co nie jest tanie, ale macie wtedy informację, co tam dokładnie się w nim znajduje, albo przeprowadzić możecie też test samemu z użyciem jednorazowych testów domowych. Są testy na obecność T H C oraz syntetycznego T H C. Pamiętajcie, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości co do suszu, którego posiadacie, nie palcie go i nie waporyzujcie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli materiał był dla Ciebie pomocny, proszę udostępnij go dalej. Pozdrawiam. Bless.